A jadę teraz przez miejscowość Rusiec drogą krajową 74. Troszkę tutaj krętej drogi. Po lewej stronie rynek oczywiście z kościołem. Kolejny łuk.
Za 300 metrów skręć w prawo.
I za chwilę, jak słyszymy, będę skręcał w prawo w ulicę Dąbrowskiego będę jechał.
Skręć w prawo.
I to w dalszym ciągu chyba jest ów Rusiec. Tym razem już droga lokalna. Natomiast podobnie jak na drodze krajowej, tutaj również obszar zabudowany, maksymalnie 50 km na godzinę możemy się tutaj poruszać.